Tym razem mamy zestaw. Kierownicę i gałkę zmiany biegów do Mitsubishi Outlandera z dwa tysiące trzynastego roku pana Norberta. Po dwunastu latach skóra zdecydowanie wymaga wymiany. Jest zniszczona i poprzecierana. Odnowimy je prawie jak w oryginale. Zajmie nam to zaledwie kilka godzin. Zostańcie do końca, żeby zobaczyć efekt. Tak prezentują się po obszyciu. Aby zachować grubość, zdjęliśmy stare skóry i nałożyliśmy nowe. W odróżnieniu do oryginału, boki pokryliśmy skórą perforowaną. Całość łączy nie czarny, a srebrzysto-szary szew seryjny na kierownicy, a jodełka na gałce. Jeśli razem z kierownicą chcielibyście obszyć inne elementy, tak jak pan Norbert, dajcie znać. Omówimy szczegóły.